Jeżeli chodzi o mój wpis, no cóż, no był on reakcją na pewien od, od kilku dni rozszerzający się, dosyć zdumiewający trend. Nagle, prawda, wywołuje się jakieś rzekome zafałszowania w przebiegu ostatnich, ostatnich wyborów. Ja podchodzę do tego bardzo spokojnie, ale kiedy czytam takie wypowiedzi jak pana Millera, myślę o Leszku Millerze wczoraj, czy, czy pana Giertycha, wzywające do ponownego przeliczenia głosów, a są to jeden z tych panów pochodzi ze środowiska, które zawsze mówiło, że prawda, nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy, czy też kto przeliczy głosy, to dlatego zwracam uwagę moim rodakom, żeby bacznie się tej sytuacji przyglądali i nie pozwalali na to, by w Polsce naruszane były podstawowe zasady, podstawowe zasady demokratyczne.